Cześć, siemanko Tibiczcy, z tej strony Qins, ale wy możecie mówić na mnie Pan Cyferka. W dzisiejszym odcinku chciałem was zaprosić na pewien projekt, który chodził mi po głowie już od dłuższego czasu, a mianowicie od zera do setki w obecnych czasach w roku 2024, potężnym paladynem. Jak widzicie na ekranie, kusznik Qins, 8 level, 76 dista, 13 level. Postać wyskilowana na offline treningu w przeciągu 2 tygodni i to nie było klikane też codziennie. Także każdy z Was jest w stanie zrobić taką postać naprawdę bardzo szybko. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby inwestować Tibia Coiny, może śmiało na markecie kupić postać z 8 levelem, z dużo większym skillem za naprawdę bardzo małe pieniądze, ale zamysłem moim w tej serii jest to, by pokazać Wam, że tak naprawdę dzięki wydaniu tylko i wyłącznie 25 Tibia Coinów, o tym zaraz, jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę świetną postać, którą będziemy się świetnie bawić, która sprawdzi się do gry solo od początku, która sprawdzi się do grania w Team Huncie. Nie przedłużając, zapraszam na zakupy. Ach, zapomniałem całkowicie wyjaśnić, o co chodzi z tymi 25 Tibia Coinami. Można powiedzieć, że ja z przyszłości wpierdala się teraz do tego ja z przeszłości i psuję wam troszeczkę odbiór filmu, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Otóż chodzi o to, że zaraz zobaczycie, jak wydając 25 Tibia Coinów robię zakupy na tego paladyna. Będziecie widzieli właśnie to EQ, które mam teraz na sobie i zamysłem tej serii jest to, że inwestując te 25 Tibia Coinów, stworzę postać, która będzie, tak jak już mówiłem wcześniej, świetnie nadawała się do gry solo, świetnie nadawała się do gry w party, którą wbijemy poziom, wbijemy skille, zrobimy wiele questów ciekawych, pokażę wam zapomniany tibijski świat, o którym pamiętają tylko najstarsi druidzi na serwerach. Zabiorę was przez wszystkie stare questy i postaram się, jeżeli mi się uda oczywiście, uraczyć was jakimiś ckliwymi opowiastkami ze starych, zamierzchłych tibijskich czasów, czasów Tibia Auto i nie tylko. Także wracajcie do oglądania. Ten ja z przyszłości się żegna. <laughs> A więc oczywiście musiałem zlamić nagrywanie i nie nagrałem momentu, w którym sprzedawałem Tibia Coiny, ale postaram się wam to odwzorować. <clears throat> Otóż zamysłem tej serii będzie to, że za całe 25 Tibia Coinów stworzymy potężnego Royal Paladyna, którym będzie się przyjemnie grało, który będzie nadawał się do gry solo, który będzie nadawał się do gry w party, którym będziecie mogli zrobić wszystkie questy, którym będziecie mogli świetnie się po prostu bawić i czerpać z tej gry to, co w niej najważniejsze, czyli po prostu radość samą z siebie, radość z rozgrywki. I tak jak mówiłem, 25 Tibia Coinów jest sprzedanych. Widzicie? Wyobraźcie sobie, że po raz kolejny je sprzedaję. <laughs> Mam tutaj 976K i za te pieniążki zrobimy teraz zakupy jakiegoś podstawowego EQ dla naszego RPK. Zacznijmy od góry, zacznijmy od helmetu. Na nasz obecny level są dwie opcje. Jest opcja budżetowa i opcja droższa. Ja skłonię się w kierunku tej droższej, a więc zakupię Zoan Helmet. Zoan Helmet. Zoan Helmet raz, 58K, proszę bardzo. Siada już pierwszy przedmiot, Zoan Helmet, ARM 9, protekcja fizyka 5%. Świetny, świetny helmet na początek, jeżeli mamy troszeczkę zaskórniaczków, żeby takowy helmet kupić, kupujemy. Jeżeli nie mamy pieniędzy, jeżeli chcemy naprawdę, naprawdę oszczędnie grać, ale nie chcemy biegać też z podstawowym helmetem, który wyciągamy z downportu, możemy skusić się na przykład na Crown Helmet. Jest to bardzo tani helmet, jak widzicie na markecie, na kup teraz kosztuje 2400. Jest to zwykły helmet, który ma 7 armora, jest mega lekki, można założyć na niego imbu. Jeżeli nie stać nas na Zoan Helmet, nie przepłacajmy, kupmy sobie Crown Helmet. I tyle. Następnym przedmiotem, który kupimy, trzeba założyć coś na klatę, żeby nie biegać nago. Będzie to Paladin Armor.
Paladin Armor uważam za must have dla Paladyna na małym poziomie. Nim będziemy mogli założyć inny armor typu Prismatic albo Master Archer, Paladin Armor sprawdzi się świetnie. Kosztuje trochę więcej. Tak jak mówiłem, jeżeli kogoś stać, jeżeli ktoś chce zainwestować 25 Tibia Coinów, nie zastanawia się. Ja w tym momencie kupuję ten Paladin Armor za 200k. Niestety nie ma na serwerze tańszego. O ile się nie mylę, mam na jakiejś postaci Paladin Armor, ale nie chodzi o to w tym, nie challenge'u, raczej w tej serii, żeby posiłkować się innymi postaciami, które posiadam, dlatego kupujemy ten Paladin Armor. Proszę bardzo, i zakładamy na klatę. Tak, co jeszcze, co jeszcze? Na początku będę biegał z bronią miotaną. Przerzucę się na łuk troszeczkę później, dlatego potrzebujemy jakiejś tarczy. Ja kupię Demon Helmet, Demon Shield, ponieważ uwielbiam jej wygląd. Jest to moja ulubiona tarcza w grze. O, akurat była ostatnio na markecie, Boże, ale fart. Kosztuje 30, 40-40k około na markecie, daje 35 armoru, jest naprawdę mega lekka, waży tylko 26 OZ-ów. Na małym poziomie musimy zwracać uwagę na te punkty OZ. Tak, teraz spodnie. Spodnie. Jakie ja bym chciał kupić spodnie? Chciałbym blue legi. Z racji tego, że są lekkie. Ale boję się ich ceny. Ale sprawdzimy to razem. Blue Legs. Nie ma na markecie żadnych Blue Legów. No cóż, w ostatnim update'cie, o ile się nie mylę, dodano tierowanie legsów i doszły mnie słuchy, że ludzie również tierują Blue Legi. Jeżeli jest to informacja z Instytutu Danych z dupy, to bardzo Was przepraszam, ale takie słuchy do mnie doszły. Skoro Blue Legów nie możemy kupić, pójdźmy w defensywę. Zaun Legi są troszkę cięższe niż Blue Legsy, aczkolwiek mają procent od fizyki również. Dlatego kupimy Zaun Legsy. 16k, niedużo. Weźmy je. Proszę bardzo, Zaun Legi.
Zaon Legi, Armor 8, protekcja na fizykę 2. Świetny wybór na mały poziom. Z racji tego, że już powolutku kończy się nam cap, ale o ile się nie mylę, mamy tutaj coś, tak, mamy już jakieś potiony na sobie, także nie jest tak źle. Potrzebujemy zakupić jeszcze buty. Na obuwie dla Paladyna najlepszą opcją, jaka jest dostępna w Tibii na 8. poziom, są oczywiście Boots of Haste. Klasyczne bożki, które świetnie sprawdzą się na małym poziomie, dodają 20 speeda. O, tu. Kosztują 30k niecałe. Świetny, świetny przedmiot dla niskolevelowych postaci. Proszę bardzo. I mniej więcej tak wygląda nasz build, nasze EQ na początek tej rozgrywki. Z racji tego, że jesteśmy jeszcze bardzo bogaci, bo mamy 635k w banku, zainwestujmy troszeczkę w grzyby, żeby zawsze gdzieś tam na huncie sobie móc ugryźć grzybka. Proszę bardzo, ktoś wystawia za 10k, za 10 GP grzyby, czyli jest to cena taka sama jak w sklepie. Także nie bójmy się kupować grzybów, nie bójmy się nosić grzybów. Wielu ludzi mówi, że grzyby nosiło się kiedyś, że teraz się nie opłaca. Ja uważam, że każdy czynnik, który ma wpływ na poprawienie jakości naszej gry, należy wykorzystywać. O to w tej grze chodzi. Dlatego jestem pan cyferka, ponieważ każda jakaś mała cyfra do expa, mała cyfra do regeneracji, etc., etc. poprawia wydajność naszej postaci. Dlatego ja jestem przyjacielem grzybów na huncie. Jadłem grzyby swoim 900 ekiem, jem grzyby swoim 500 ekiem, jem grzyby swoim 500 RP-kiem. Grzyby jakoś zawsze, zawsze ze mną w backpacku. Tak, mamy na start potiony. Ustawmy sobie od razu hotkeysy. Pokażę Wam, jak ustawić hotkeysy pod imię postaci. Jest to też bardzo przydatna opcja, jeżeli macie więcej charów. Wchodzicie General Hotkeys i zmieniacie tutaj, tu powinno pisać Paladyn. Piszę już kuśnik Qins, klikacie Rename, wpisujecie swój nick postaci. W tym momencie, w którym zalogujecie się na daną postać, hotkeysy od razu się przestawią na wasz preset, na daną postać. I tak, ustawmy sobie jakieś podstawowe hotkeye. Niestety na 8. levelu nie ma jakiejś dużej różnorodności w tym, co możemy ustawić, a z racji tego, że mamy prawie 9. poziom, myślę, że dzisiaj Ustawimy to po prostu to, co jest, a w następnym odcinku, gdy już trochę tego poziomu dobijemy, zrobimy jakieś zakupy czarów. Postaram się Wam coś na ten temat opowiedzieć. Weźmy ze sobą nasze kochane grzybki. Proszę bardzo. Od razu sobie przekąsimy takowego małego szkraba tutaj. Tak, pamiętajcie o tym, żeby zawsze odbierać daily nagrody. Akurat mamy marzec, w marcu trwa event, który podwaja odbierane nagrody. Jak widzieliście, wziąłem właśnie 20 mana potionów zamiast 10. Jest to bardzo ważne. Nie zapominajcie o tym, odbierajcie daily nagrody, dają świetne bonusy, dają bonus do expa. Raz w tygodniu dostajemy darmowy bonus exp, czyli boosta. Dostajemy darmowe potiony, możemy zamiast potionów brać runy. Dostajemy regenerację w depo many, dostajemy regenerację HP, dostajemy regenerację staminy. Nic tylko brać. A, i dostajemy również kartki na preje. O prejach już wspominałem. Jeżeli ktoś nie pamięta, odsyłam go do filmiku na temat prey systemu, który również znajduje się już na moim kanale. Jak widzicie, tutaj mam preje. Dwa okna. Na filmie miałem trzy, a to dlatego, że na swoim main charakterze mam odblokowany trzeci slot na preje. Na naszym kuszniku póki co zostaną te dwa sloty. I teraz bardzo często ludzie pytają w komentarzach, jak masz ustawione paski w Tibii, jak ustawiasz swój ekran i tak dalej, i tak dalej. To zabiorę Was na taki krótki, krótki tutorialik moich ustawień, to jest tylko i wyłącznie moja osobista preferencja. Nie musicie ustawiać tak samo jak ja. Ja po prostu lubię mieć tak ustawione okna. Jest to dla mnie zawsze wygodne. Lubię widzieć te rzeczy u siebie. Drop tracker, bardzo ważna rzecz. Tutaj ustawiamy sobie, od jakiej kwoty przedmiotu ma nam się wyświetlać komunikat o dropie. Ja zawsze sobie daję na 1K, minimalizuję i zostawiam drop trackerka po prostu odpalonego. W momencie, w którym chcecie dropić jakieś rarki albo chcecie wiedzieć, ile wypadło wam jakichś itemów, nie ma problemu. Dajecie add drop tracker i wy wybieracie sobie jakiś przedmiot. Powiedzmy, dajmy na to Tutaj Blue Rope, Track Drop. I w tym momencie każdy Blue Rope, który wydropicie, będzie się tutaj naliczał. Jest to analogiczne działanie, tak jak Bestiary Tracker, tylko że z przedmiotami. Oczywiście ja tego nie potrzebuję. Party Hunt na razie nie potrzeba, ponieważ na początku raczej będę grać solo. Supply Analyzer jest zawsze spoko. I na takim małym levelu to jest wszystko. To okno mogę zamknąć. Tutaj jest nasz główny backpack, do którego na razie będą wlatywały przedmioty. I tak, <clears throat> teraz potrzebujemy jeszcze jakąś amunicję. W tym celu zostawimy sobie trochę tych potionów, ponieważ nie potrzebujemy ich aż tyle. Weźmy ze sobą 30. Jest to liczba, która wystarczy nam w zupełności. Udajmy się jeszcze do sklepu. Teraz oby było tak, jak myślę, czyli obym mógł po prostu kupić u swojego NPC-ta w domku gwiazdki, którymi będę na początku strzelał. Gwiazdki lubię, ponieważ są lekkie, mają 30 obrażeń. Przy moim obecnym skillu będziemy się wbijać ładnie w potworki. No, czacie wyłącz się. Z klawiatury to jednak. No i teraz aktualnie się zepsuło i nie działa czat. O. Czemu wiadomość nie chce się wysłać? Coś zepsułem i mój NPC generalnie nie dowie się ode mnie nic. Oj. Czekajcie, damy pauzę. Dobra, wracamy. Krótka przerwa techniczna. Nie wiem, czemu czat mi nie działał, ale już <clears throat> doszliśmy do tego czemu. Także z tego, co pamiętam, to chciałem kupić gwiazdki. Teraz pytanie, czy takowe są? Tak, mamy gwiazdki do kupienia. 63 mogę zabrać. Kupujemy 63 gwiazdki i to będzie wszystko. I na ile kap nam pozwoli. I będziemy szli po prostu gdzieś na jakieś pierwsze polowanko. Z racji tego, że znajdujemy się na Darashi, Pokażę wam tylko tak na szybko dobicie 9. poziomu i będziemy kończyć na dzisiaj. W następnym odcinku już zabiorę was na prawdziwego huncika, na którym wbijemy trochę poziomów. A dzisiaj tak tylko na szybciutko, albo i nie. Ktoś bije, także <laughs> zostawiam tutaj koledze naszą wieżę z waspami w spokoju. Niech sobie tam mordeczka expi, nie będę mu się wpierdzielać. Także ja będę kończył. Mam nadzieję, że zamysł tej serii wam się podoba. Mam nadzieję, że uda mi się zrealizować tak, jak gdzieś tam mam plan w głowie. No i co? Żegnam się z wami, Tibijski Żółwik i nara!